Jeszcze raz pragnę Was przywitać tym pięknym chrześcijańskim zawołaniem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Temat bardzo piękny towarzyszył nam w tym tygodniu, który już za nami, ale też temat, moi drodzy, bardzo, a to bardzo trudny. Bo trzeba by sobie zadać pierwsze pytanie, jaki jest dzisiaj kształt polskiej rodziny? Dawniej, gdy spotkałeś młodą dziewczynę czy młodego chłopaka, to od dzieciństwa mieli to piękne marzenie. Chciałabym być żoną, chciałabym mieć gromadkę dzieci, cudownego męża, żyć długo i szczęśliwie. Chciałbym szybko się ożenić, chciałbym mieć piękną żonę, gromadkę dzieci, chciałbym żyć długo i szczęśliwie. Dzisiaj coraz częściej słyszysz z ust młodych ludzi takie słowa: nie będę się żenił, nie będę za mąż wychodzić. Tak trudno mi uwierzyć w miłość. Ale też coraz więcej osób mówi: nikt mnie kochać nie nauczył, nikt nie dał mi dobrego wzorca, jak w rodzinie wzrastać, jak pielęgnować miłość. Inni jeszcze mówią: o, gdyby moje małżeństwo miało wyglądać tak jak moich rodziców, to ja dziękuję za takie szczęście i za takie cuda. Moi drodzy, dzisiaj może wielu myśli też o założeniu rodziny, ale czynią to bardziej skrycie, bardziej w milczeniu. Niektórzy niestety zbyt długo czekają, aby spotkać tą drugą połówkę swego życia. I czasem to się mówi, że ich pociąg w życiu już odjechał. Moi drodzy, wiele lat temu Dalaj Lama wypowiedział takie oto słowa. Wielu ludzi zdaje się zapominać o prawdziwym znaczeniu rodziny. Koncentrują się na karierze, zdobywaniu bogactwa i sławy. Bliskich często pozostawiają samym sobie, a miłość chcą ograniczyć do kilku słów skreślonych pośpiesznie na urodzinowej kartce z życzeniami. A przecież żaden sukces nie ma znaczenia, jeśli nie można go dzielić z kochającymi ludźmi. Żaden medal, żaden dyplom czy premia świąteczna nie ogrzeją serca w chłodną, zimową noc.
Może warto w tym miejscu, siostry i bracia, pomyśleć, jakie jest moje doświadczenie rodziny, w jakiej rodzinie przyszło mi wzrastać, jak rodzina mnie ukształtowała, za co mojej rodzinie, w której przyszedłem na świat, przyszłam na świat, chciałbym podziękować całym sercem. Ale też myślę, że podejmując lekturę ostatniego tygodnia, mieliśmy też okazję, aby wylać pewien żal, aby może nasze myśli przyniosły też i takie twarde doświadczenie, że ten dom nie był wymarzony, że ten dom był czasem domem, w którym więcej było cierpienia, aniżeli miłości. Bóg nas zaprasza, szczególnie nas jako wspólnotę, aby się podzielić z ludźmi najpiękniejszym darem, aby podzielić się miłością. Ale też wiecie dobrze o tym, chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, że miłość jest bardzo trudną sztuką. Jest zadaniem bardzo wymagającym. Pan Bóg w swej miłości podzielił się z człowiekiem swoim najukochańszym synem. A Jezus, stając się człowiekiem, nauczył bardzo, a to bardzo nas kochać. Chociaż Jezus też mówił, że miłość jest trudna i chyba jak nigdy tej trudnej miłości doświadcza współczesny świat. W rozbitych rodzinach, w płaczu porzuconych dzieci, w płaczu i wołaniu dzieci abortowanych, zamordowanych przed urodzeniem, w bólu i cierpieniu tych, którym na starość się życie odbiera, podobno ze współczucia. Moi kochani, podejmując lekturę tego ostatniego tygodnia, dotarła do mnie myśl, bo też taki czasem jestem, że trudno jest kochać tych, z którymi przebywa się na co dzień. I pewnie w każdy poniedziałek łatwiej wam słodzić, łatwiej wam szeptać czułe słówka, łatwiej się uśmiechać od ucha do ucha, kiedy przyjdzie się z wami spotkać, a może czasem nawet trudniej na plebanii, może czasem trudniej było w życiu w rodzinnym domu. Tak to czasem jest, że ktoś traktuje innych lepiej niż swoją własną żonę, niż swojego własnego męża, aniżeli swoje własne dzieci.
Trudno kochać tych, których znasz od urodzenia, których znasz od kilkudziesięciu lat. I czasem więcej szacunku okażę tym, których chwilę spotkam, a z którymi spotkanie i przyjaźń czasem nie kosztuje kompletnie nic. I tak naprawdę sprawdzian mojej i Twojej miłości dokonuje się w Twoim rodzinnym domu. Sprawdzian miłości dokonuje się pośród tych, których powinienem kochać najbardziej, ale niestety czasem nie potrafię tego tak czynić. Moi drodzy, trudno się kocha tych, o których wiesz kompletnie wszystko, a łatwiej tych, których spotkasz na chwilę i z którymi czasem jest po prostu tylko fajnie i przyjemnie, ale nic więcej. Jak to w podręczniku wybrzmiało, trudno jest kochać tych, których w zasadzie znasz na pamięć. I nawet możesz przewidzieć, kto ci jutro powie takie czy inne słowa, kto się zachowa tak czy inaczej, kto każdego dnia przed południem zada ci ból, a wieczorem będzie usiłował cię przepraszać. To smutne, że łatwiej dogadujemy się z kimś obcym, aniżeli z tymi, z którymi łączą nas więzy krwi. Z moją żoną, z moim mężem, z moim własnym dzieckiem. Wszyscy dobrze znamy hymn o miłości. Syn Boży, Pan Jezus, w swoim człowieczeństwie pokazał nam, co znaczy miłość cierpliwa, łaskawa, bez zazdrości i bez żadnego poklasku. Co znaczy miłość, która współweseli się z prawdą i potrafi wszystkiemu uwierzyć. Miłość, która nigdy nie ustaje. Moi bliscy, nazwij ich teraz w duchu po imieniu. Kto jest tak z ludzi Tobie najbliższy? Kogo ponad życie kochasz? Dla kogo mógłbyś poświęcić zupełnie wszystko? Ale w podręczniku słyszeliście, że moi bliscy to są ci, których mogę kochać, a może tylko całe życie czegoś od nich potrzebować, zupełnie nie dając niczego w zamian.
Czasem ktoś pod płaszczykiem miłości potrafi wykorzystać wszystko. Potrafi wydoić rodziców ze wszystkiego, obnażyć ich i zostawić kompletnie samych. To jest, moi drodzy, nie tyle nieetyczne, co diabelskie. A z drugiej strony chowanie dzieci na swoją własną modłę, według swych ambicji, według swych planów, a później ciągła frustracja, że moje dziecko nie jest takim, jak ja to sobie wymarzyłem. Czasem w relacjach towarzyszą nam bardzo brzydkie postawy, bez uczuć, bez wdzięczności. To czasem wychodzi, moi drodzy, kiedy majątki dzielą. To czasem wychodzi, kiedy tak łatwo sięgamy po coś, co kompletnie się nam nie należy, na co absolutnie nie zasłużyliśmy. Jak to wygląda, moi kochani? Kompletnie samotni rodzice w swej starości, zupełnie pozostawione dzieci, odarte z dzieciństwa, pozbawione swych bliskich w drodze do dorosłości i dojrzałości. To są niewybaczalne błędy, a przykazanie czci ojca i matkę swoją jest również wielkim zobowiązaniem, z którego Pan Bóg rozliczy każdego człowieka. Gdzie w tym wszystkim jest Bóg? Co niszczy rodziny w Polsce i na całym świecie? Co jest takim wrzodem, które czasem, by go uleczyć, po prostu trzeba rozciąć? Moi kochani, co nam nie pozwala spojrzeć drugiemu człowiekowi w oczy? W naszym podręczniku te niszczycielskie siły zostały nazwane strasznie. Zostały nazwane morderstwem. I towarzyszył nam obraz z Księgi Rodzaju. Brat zabija brata. Sprawiedliwy Abel ginie z ręki zazdrosnego Kaina. Ale Kainowe znamię to zazdrość, to nienawiść, to gniew, to gwałt, to przekleństwo. Ile razy w domu mordujemy się słowami, niewłaściwym zachowaniem, brakiem szacunku, brakiem obecności, jednym czy drugim niewłaściwym czynem.
Powinien nam tkwić w sercu ten obraz Kaina i Abla. Moi drodzy, Abel zupełnie niewinny ponosi śmierć z ręki za zło swego brata, któremu nienawiść zajrzała w oczy, który z nienawiści dopuścił się tak strasznego aktu. Słyszymy w mediach nie jeden raz o morderstwach w rodzinach, o takiej patologii, że po prostu trudno w nią uwierzyć, o takich bólach w domach, że po prostu aż ciebie zaboli. Moi drodzy, rany bolą czasem bardzo wiele lat. Niektóre nie zabliźnią się po prostu nigdy. Moi drodzy, nierozwiązane sytuacje nie dają nam czasem w nocy po prostu spać. Czy zasypiasz spokojnie w swoim domu? A może w twojej głowie taka wielka burza, kłębek myśli, ciągłe nerwy? To by się marzyło o tym, żeby w rodzinie właśnie zasypiać przy kimś ukochanym. Czuć się pewnie, spokojnie, bezpiecznie, czuć się kimś szczęśliwym. Moi drodzy, w ubiegłym tygodniu byłem na takiej wizycie u osoby chorej. I ta pani w takiej dłuższej rozmowie, bo mogliśmy sobie na nią pozwolić, czas nas nie gonił, w pewnym momencie się rozkrzyczała. Głośno zapłakała. I mówi tak: proszę księdza, najbardziej mam żal do mojego męża za to, że umarł szybciej ode mnie i że mnie na swoją śmierć nie przygotował, że nigdy o śmierci nie rozmawialiśmy. To był najukochańszy człowiek świata. I z tej racji, że odszedł za szybko i nigdy nie przygotowaliśmy się na to wydarzenie, ja dzisiaj cierpię. Ale to nie jest cierpienie, że ktoś ból zadał. To jest, moi drodzy, cierpienie, bo tak bardzo się kochało. Ja wam takiego bólu życzę, żeby rozdzierać szaty, żeby płakać, żeby bolało serce, ale z tego powodu, że ktoś w drodze do zbawienia cię wyprzedził i zostałeś czy zostałaś sama, ale po prostu ból w twoim sercu jest nie z nienawiści, ale z największej miłości z możliwych.
Moi drodzy, ilu Kainów w naszych mieszkaniach? Jak mało tych, którzy noszą w sobie postawę sprawiedliwego Abla. Rany rodzinnego domu bolą przez całe życie. Nie ma innego wyjścia. Wiecie co, jesteśmy szczęściarzami, będąc tutaj w ten wieczór, bo możemy tu i teraz, w tej wspólnocie, modlić się wspólnie i zawierzyć najtrudniejsze nawet sprawy, wierząc, że w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Moi drodzy, rozważaliśmy też o tej relacji dzieci i rodziców. To bardzo ważne. Skoro tyle obietnic złożył Bóg w tym przykazaniu, czcij ojca swego i matkę swoją. Bo Pan Bóg podpowiedział na kartach Pisma Świętego, będziesz czcił ojca, to się zbawisz. Będziesz czcił mamę, odpuszczone zostaną ci grzechy. Będziesz szanował rodziców. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Będziesz kochał tych, którzy dali ci życie. Pan Bóg będzie ci zawsze błogosławił. Może czasem tak wielu ludziom pod górkę, bo zabrakło szacunku dla tych, którzy dali życie. Może zabrakło szacunku dla tych, którzy chcieli tak bardzo przez życie poprowadzić. W ostatnią sobotę zostałem zaproszony na kolację przez taką Marysię z Lisznej, której 1,5 roku temu błogosławiłem związek małżeński. Rodzina wielodzietna, pewnie 8 ich było w domu, czy 7. Ale moi drodzy, jak zagościłem u nich w domu na te 2 godziny czy 3 godziny, byłem bardzo szczęśliwy. Moi drodzy, tam przyjechali praktycznie wszyscy, którzy mogli. Usiedli przy wspólnym stole. Było ciasno, ale najpiękniej i najszczęśliwiej na świecie. I jeszcze jedna rzecz, tam nie ma kompletnie zasięgu. I nikt nie trzymał w ręce telefonu. I dawno, uwierzcie mi, dawno nie byłem na takim spotkaniu, gdzie nikt nie wychodził, bo telefon zadzwonił. Gdzie po prostu daliśmy się zniewolić choćby telefonem komórkowym, czy tabletem, czy telewizją.
Bo o tym mówi ostatnia relacja rodziców z dziećmi. Moi drodzy, czasem w rodzinach rodzice mówią dziecku: ty jesteś niechcianym darem, nie chcieliśmy ciebie, przydarzyłeś się przypadkiem i zniszczyłeś nasze ambicje, nasze plany, nasze marzenia, zabrałeś nam przyszłość. Jakby ci ktoś tak mówił, byłbyś szczęśliwy? Słuchajcie, jak to musi boleć, gdy ktoś ci powie: jesteś tym, który przekreślił moje plany i moje marzenia. A papież Jan Paweł II mówi, jak dajesz życie, a czasem to życie niespodziewane jest, to nie patrz na kogoś jak na intruza czy agresora, bo on to czuje. Patrz na niego jak na osobę i na kogoś, kto ma prawo do życia. Słyszymy to wycie już kilka miesięcy tych, którzy pewnie trochę słabo i siebie kochają, bo nie potrafią i nie chcą uszanować życia drugiego człowieka. Wojna światów, której jesteśmy świadkami. Nie ma rodziny, Bożej rodziny, pięknej rodziny, chrześcijańskiej rodziny, jeżeli ta rodzina nie będzie czegoś sobie nawzajem chciała oddać. Poświęconego czasu, miłości, obecności. Moi drodzy, czasem rodzic myśli, że kupi miłość dziecka, że mu telefon da i ma kilka godzin spokoju, że przyniesie najnowszy sprzęt elektroniczny czy jakieś akcesoria do zabawy i to jest miłość. I ten czas wypełni coraz nowszymi gadżetami. Nic nigdy obecności nie zastąpi. Moi drodzy, jak bardzo Zbawiciel świata, Jezus, tej obecności potrzebował, skoro chciał mieć rodzinę, skoro chciał mieć swoją mamę i opiekuna świętego Józefa. Dzisiaj przy wieczornym pacierzu pomódlcie się i pomyślcie o tych, którzy bardzo potrzebują naszej modlitwy. Może o tych, którym się małżeństwo rozpada i już sił nie mają. Za tych, którym te dzieci rozpierzchły się w świat i o rodzicach zapomniały. Pomyślmy też o tych staruszkach, o dziadziu czy o babci, które mógłby wreszcie ktoś odwiedzić. Ale też dziękujmy za każde pozytywne i dobre doświadczenie rodziny.
Jesteśmy rodziną Bożą i też wspierajmy się nawzajem. Amen.